Kiedy składam słowa, moja morda to jest C K M. Ja tylko chcę przekazać kolejną szesnastkę.
To mój cel.
Zatapiam się w swoich myślach i przetwarzam to na słowa.
Słowa.
Skupiony warze słowa, słowa jak piwowar browar. Wytwarzam własny świat i działam w drugim obiegu, bo jak ten widzę na co dzień, mój to przeciwległy biegun. Ja nie należę do gry, ja wytwarzam własną grę.
Gry. Grę.
Nieistotne czy mówię spokojnie, Nie jestem kurwa doktor Dre, tylko jestem Konrad Emce.
Czy też się drę?
I mimo to, że jestem no name'em, daj majka zjem cię. Nie jestem fejmem, Mam na to własny sposób, najebany na mieście, dresie w dresie dla kilku osób.
Nie, nie.
Kto mnie zna, ten wie, że na free nie ma co podbijać, jebie wyświetlenia bijacz, bo ja wiem jak nawijać, bo jak słucham połowy nowości, to tego nie kumam.
Kumam.
Ulica to nie studio, tam nie ma audiotjuna.
I am the ghost warrior following the trail. I can barely see beyond the fog. Mystery gate, there is a visible man. The distance is safe, cold blood flow through my legs. I am polarized. I fucking don't know what happened to me. I fucking don't know, maybe it's a fucking dream. I fucking don't know what happened to me. I fucking don't know, maybe it's a fucking dream. You are invited to explore my mind. We are back from that side, we are back from the time chemical is brain. It's difficult to explain. If you need to take a break, just say, just say, sit down. And the whole might be eight, we belong story, oh shit, okay sir. The point first, my synapses are like warning tracks after the car crash. My synapses are like warning tracks after the car crash. My synapses are like warning tracks after the car crash. That piece of psycho inside of me like a risk, and he's fucking creative, he's fucking confident. In contrast to me, he's like a little boy. One, two, three, bang, bang.
Haha, noi pensiamo tutto il giorno al rap, non ci bastano i cash per permetterci un jet. Yo, siamo felici lo stesso, basta un beat per darci l'accesso. Non ci frega un cazzo della concorrenza, concorrenza. Per scrivere ci vuole la strafottenza. Ora senti, non ti addormenti, non abbiamo oro sui denti, senza rimpianti, siamo contenti. Ora parlo, ora canto, per dimostrare la fiducia devi farlo. Sul braccio ho un serpente, dammi il mic per sentire lo stile da perdente. Non mi frega proprio di niente, ho il mio stile, nella mia mente solo rime. Ora fammi vedere le tue amiche carine, le uccide tutte su un cazzo di cortile. Faccio a terra sette le mie cagnoline, a może jutro to będzie na file. Volevo una vita e rose e fiori, ho avuto mille problemi e mille dolori. Tu non sai quanto male c'è lì fuori. Mi presento, sono il male. A diciassette anni ho deciso di cantare. Aspettate un momento, con mio fratello ho fatto un giuramento. Italiano, polacco, siamo lì insieme come un cazzo di patto. Brrrra!
Mijają lata, lata, ale mój flow nie przeminął. Posłuchaj bracia, bracia, raczej bardziej się rozwinął. Taka technika na bitach sprawia, że na freestylu nie fikasz. Na rapę mam certyfikat, z tym się nie borykam. Wbijam się głęboko w łeb, zapisuję się w pamięci. Chcę być twoim wspomnieniem, bo życie to są momenty. Na majku zawsze zawzięty, pozytywnie pierdolnięty. Dobre wersy na tej pętli, tu nie będzie żadnej puenty. Wchodzę głęboko w swój mózg podczas wieczornej medytacji. Lubię film, ale książki dają mi więcej atrakcji. Dotykają wyobraźni, podświadomości i jaźni.
Mam chore jazdy.
Czuję się, jakbym żył w baśni, zatopiony w swoich myślach, często latam z głową w chmurach. Z reguły energiczny, ale lubię pozamulać. Kocham rower, kocham bieg, znów kolejny kilometr. Nie interesuje mnie, ile wskazuje termometr. A.